Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy oczywiście na G cztery Skinsie, lecimy sobie z kolejną skrzyneczką, będzie to skrzyneczka Scavenger. Dobra, będziemy sobie otwierać po cztery skrzyneczki, trzydzieści jeden dwadzieścia. E, wydaje mi się, że zejdziemy sobie do siedmiuset złotych, jakoś tak może, bo to trzydzieści złotych to jest trochę, więc będzie w miarę szybko lecieć. E, później oczywiście zrobimy sobie kontrakcik, no i ewentualnie upgrader, ale zobaczymy, ile nam właśnie wyleci z tego kontraktu. Na razie nie zapowiada się najlepiej. No i popatrzmy, co ciekawego nam tutaj dropnie. Czy będzie coś drugiego? Nie wiem, może ten A U G albo coś tutaj z tej górnej półki. Na razie się na to nie zapowiada po tych dwóch augach kameleonach, które są tutaj w sumie. To nic ciekawego nam się nie zapowiada. Chociaż może te beretki, po ile one są? Po dwanaście, no niestety siedemnaście. W sumie więcej trochę tych skrzynek otworzymy, bo szybko leci. sto pięćdziesiąt złotych już wydałem na nie. Oj, nie przewinąłem. E, Kałach Elite Build, ok, co tam? No dwadzieścia jeden, niestety. Lecimy sobie, minus dwadzieścia jeden znaczy się oczywiście. E, beretki plus famasik to nam nie da plusa, ale a jednak daje plusik, o kurde, już myślałem. Chciałem powiedzieć, że będzie bardzo blisko plusa, ale nam nie da, a jednak nam oddało. E, A W P Pop... Pop A W P? Pierwszy raz słyszę o tym. Aha, dobra, już wiem, co to jest za A W P. No, to wiem, co to jest za A W P. Myślałem, że ona droższa jest jednak, bo ona jest bardzo fajna, nie powiem, że nie. Kałach Barkowa Purpura chyba też jest drogi w miarę, a Battle Skirt. No i co nam wypada? No to już musi być plusik na pewno. Jest to plusik dziesięć złotych. Bardzo fajne otwarcie nam tutaj wyleciało. No jeszcze jakby kilka czerwonych skinków poleciało przez ten czas, co będę otwierał, byłbym bardzo wdzięczny stronie. Tak jeszcze otworzę może, nie wiem, z siedem razy i jakby dwa czerwone poleciały, już będzie fajnie. E, no niestety nie tym razem. Jeszcze sześć razy klikniemy otwórz. No i zobaczmy, czy tym razem poleci nam jakiś czerwony skinek z tej skrzynki. Niestety nie. Dobra, pięć razy jeszcze nam zostało, żeby otworzyć i popatrzmy, co tam wylatuje tym razem. Będzie ten czerwony skinek, czy nie? Niestety jest to C Z K Nitro, która też nam nie daje profitu. E, lecimy dalej. Czerwony skinek, czy wyleci nam cztery otwarcia przed końcem? Też nie. Digielek Mecha Industries. Dobra, trzy otwarcia, no i dwa czerwone skinki by się przydały. Czy tym razem będzie? Niestety jest to Fluxik, czyli też nie. E, przedostatnie otwarcie, no i już nie liczę, że wylecą te czerwone skiny, ale zobaczmy sobie, co ciekawego. No niestety nie ma tutaj czerwonego. E, no i jeszcze jeden i skipniemy sobie, niestety nie ma. Dobra, idziemy sobie na szybciutki kontrakcik. Ile mamy? sześćdziesiąt osiem skinów. Lecimy sobie z kontraktami, szybciutko tutaj zrobię. E, miałem tysiąc złotych, otworzyliśmy skrzynek za pięćset. Oj, chyba strona coś laguje tutaj, widzę, bo jakiś opóźniony się ten kontrakcik zrobił.
I zobaczmy, co nam wylatuje. cztery czterdzieści pięć. Dobra, lecimy sobie dalej. Jeszcze jeden skinek siedemnaście dwadzieścia osiem. A wylatuje nam dwadzieścia sześć czterdzieści. No to już był dobry kontrakt, nie powiem, że nie. Cyk, trzydzieści jeden sześćdziesiąt trzy. Okej, znowu na plusik, też bardzo fajnie. I jeszcze kolejny pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt, a w nim co nam wyleci? czterdzieści jeden czterdzieści osiem. No tutaj byś musiał coś lepszego polecić za powyżej, za więcej niż stówkę znaczy się. sześćdziesiąt trzy, no to jeszcze nie teraz, ale teraz jak już nie poleci za trzysta minimum, to będzie lipa. A leci nam za sto piętnaście, no to ile mamy w kontrakcie? Mamy w kontrakcie dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, e, dwieście siedemdziesiąt sześć, no to z takim czymś nie zostaniemy na koniec odcinka, więc trzeba to ulepszyć. Dam to sobie na około, a już mi się tyle kliknęło, nawet no strona coś laguje i nawet mi się nie ładują obrazki, ale dobra, klikniemy sobie i siedzi? Niestety nie siedzi. Więc no co widzowie, szybki teścik, ja wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już jutro. Siemano!